Moi drodzy, ostatnia wyprawa z Minecraft Slendera, moi drodzy, ostatnia decydująca wyprawa, moi drodzy, z Minecraft Slendera, jak to się wszystko potoczy, moi drodzy, ostatnia nasza decydująca wyprawa. Słuchajcie, moi drodzy, w poprzednim odcinku, moi drodzy, Brock, który umarł, moi drodzy, za sprawą klauna, dał nam, moi drodzy, taką książeczkę, w której, moi drodzy, jest napisane, tam, gdzie wszystko się zaczęło, wszystko się skończy, moi drodzy. I co to oznacza, moi drodzy? Napiszcie w komentarzu, co to może oznaczać, bo to jest podobno, moi drodzy, tajemnica rozwiązania zagadki Slendera, moi drodzy, tak możemy uciec. W każdym razie jeszcze, moi drodzy, na początku zostawcie łapkę w górę, moi drodzy, zostawcie subskrypcję, pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu, moi drodzy, Slender, jeżeli podoba wam się Slender, Minecraft Slender, moi drodzy, a dzisiaj, moi drodzy, ostateczna wyprawa, moi drodzy, koniecznie zostańcie, moi drodzy, do końca tego odcinka, bo w tym odcinku prawdopodobnie wszystko się wyjaśni, więc koniecznie zostańcie do końca tego odcinka. Słuchajcie, panowie, El Primo.
No i słuchaj, i ten profesor, uwierz mi, on ma naprawdę nadprzyrodzone mocy. Widzisz go? Widzisz jego?
Stary, co? Jakie
Widzisz go?
Ej, ale wiesz co?
Widzisz?
Ja lepiej ci coś może profesor będzie znał, gdzie mamy iść.
Stary, słuchajcie!
Ej, faktycznie, faktycznie.
Dobra, nie, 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 moi drodzy, nie.
Wiesz co, nie pytałem go o niego, ale faktycznie może coś wiedzieć, czekaj.
Boże, moi drodzy, dobra, słuchajcie, słuchajcie, ej, ej.
Czekaj, trzeba specjalnym językiem do niego.
Dobra, słuchajcie, El Primo, El Primo, Leon, słuchajcie, widzieliście coś z tej książce, tu jest napisane, tam gdzie wszystko się zaczęło, tam wszystko się skończy, słuchajcie, to jest nasza wskazówka od Broka, słuchajcie, gdzie my mamy iść, gdzie to wszystko
Nie, nic nam nie mówiłeś.
Dobra.
się okaże. Stary, weź, zostaw tę kukiełkę, ja cię zaraz zniszczę, wali tego profesora, zniszczony jest zniszczony, dobra, moi drodzy.
Nie, ja wziąłem, ja ją mam, ja ją mam, profesor nas wyzwoli, on nam pomoże.
Boże, moi drodzy, dobra, słuchajcie, w ogóle, co? Co tu jest, stary? Co tu jest? Oni tu są, oni tutaj czekają, oni na nas czekają. Oni czekają tylko aż wyjdziemy, moi drodzy, o co z tym chodzi, wzięliście to?
Ej, to może chodź tyłem, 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 tyłem.
Oni tylko czekają, słuchaj, stary, dobra, słuchajcie, oni tylko czekają, aż wyjdziemy, musimy pójść teraz tyłem, stary.
Tyłem, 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 chłopak.
Dawaj, idziemy.
Dobra, słuchajcie, ale gdzie mamy iść, słuchajcie?
Słuchajcie, profesor nam wszystko powie.
Gdzie my mamy iść, moi drodzy?
Profesor nam wszystko powie, rozumiesz?
Chodźmy na górę do tego,
Gdzie my mamy iść? Chodźcie górą, górą.
Profesor nam wszystko powie.
tam gdzie stał ten kibelek.
Ej, dobra, cicho.
Profesorze!
Cicho, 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 słuchajcie, dobra. Musimy zobaczyć, co tu jest.
Ej, chodź, tu robimy zwiady, chodź tu.
Dobra, słuchajcie, zobaczcie, czy tam nikogo nie ma, ale zobaczcie, już ich nie ma.
Ej, zobaczcie.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy, już ich nie ma, ale zobaczcie, co to jest kolejna tabliczka. Gdzie jest Slender? Boże, jak na drzewie Slender? Gdzie on jest? To przecież ma tutaj... Co, jaki Slender na drzewie? O! Slender!
Chłopie, tam jest!
Boże mój, on też nas ogląda, zobaczcie, to jakaś tabliczka, nie uda wam się. Oni wszystko wiedzą o naszych planach. Moi drodzy, oni wiedzą o naszych planach.
Ej, dobra! Nie uda wam się!
O...
Jesteście pewni?
Moi drodzy, tu jest napisane nie uda wam się.
Jesteście pewni?
Czy to oznacza...
Ej, wiesz co?
Co, stary?
Musimy dać radę, za Broka.
Musimy dać radę, moi drodzy, teraz musimy uciec albo cokolwiek, musimy zniszczyć Slendera, moi drodzy. Ale co to znaczy nie uda wam się, moi drodzy? Tu jest napisane tam, gdzie wszystko się zaczęło, wszystko się skończy. Co to może oznaczać, moi drodzy? Gdzie się wszystko zaczęło? Napiszcie w komentarzu, co te słowa oznaczają, moi drodzy. W naszym kontekście, słuchajcie. Oj, co to Freddy tam jest? Boże, słuchajcie, chodźcie szybko, chodźcie szybko za mną, chodźcie za mną. El Primo, Brock.
A co robię?
El Primo, Leon, El Primo, gdzie jest El Primo, stary, gdzie jest El Primo, El Primo, stary? El Primo, chodź, stary, jesteś, dobra, słuchajcie, moi drodzy, musimy, słuchajcie, tam gdzie się wszystko zaczęło, tam, o Boże, o, klaun tu jest! Klaun tu jest, chodźcie szybko bokiem, musimy iść bokiem, moi drodzy, ale gdzie mamy iść, słuchajcie, tam gdzie wszystko się zaczęło, to sugeruje, moi drodzy, na początek.
Ej, ale wiesz co? Ja nie byłem, kiedy Brok umierał, wiesz? Więc nie wiem, co tam.
Dobra, stary, ale słuchaj, tam gdzie wszystko się zaczęło, wszystko się skończy, to oznacza, moi drodzy, że w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło, czyli chyba tam, gdzie przyjechaliśmy, moi drodzy, ale co to może oznaczać? Czy to może
Ej, ale
Czy ty Michel tu, stary?
oznaczać... Słuchajcie, wiem co! Chodźcie do drogi, słuchajcie.
Szkielet, szkielet!
Pamiętacie?
Tak, wisielec, właśnie, pamiętacie ten pierwszy dom, w którym byliśmy? Pamiętacie, tam gdzie...
Nie, ja myślę o wisielcu, ja myślę bardziej o wisielcu.
Tu jest, moi drodzy, wisielec i tu się wszystko zaczęło, to go właśnie spotkaliśmy, moi drodzy. Ale czy to może znaczyć, że w tym domu jest jakaś tajemnica? W tym tutaj, zobaczcie, moi drodzy. Czy to może chodzi o ten dom?
A może, ej, a raz...
Zobaczcie, moi drodzy, tu jest ten dom.
Jezu! To jest taka dziura!
Ale tutaj w ogóle coś wybuchło, stary. Zaraz, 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 czekajcie. Leon, El Primo, chłopaki. Co to jest?
Co?
Co to?
Co?
Co?
Tej góry tutaj nie było, jak Boga kocham. Ja pamiętam, że tutaj nie było tej góry, moi drodzy, zobaczcie.
Jakiej?
Tego tutaj nie było chyba. No zobaczcie, czegoś tak dużego.
Ej, no takiej góry nie było, ona była
Niczego tu nie było jakby, okej?
Czekajcie, zobaczcie, przecież to jest tak duże.
była mała górka, ale była o wiele mniejsza.
Słuchaj,
Ona jest większa niż była, stary. Zobaczcie, co to w ogóle jest.
to się pojawia z dnia na dzień, okej? Tu
Dobra, chłopaki, coś tutaj może być, co? Slender tam jest!
się profesor.
On nas goni, Boże mój drodzy, on nas goni. Co to jest? Co to? O, stary, to jakieś drzwi! Tu są drzwi! Tu są jakieś drzwi.
Drzwi!
Chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko, co to? O, to jest Freddy! Freddy, Boże mój drodzy, ale czemu to jest wszędzie ogień? Dobra, słuchajcie, chłopaki, co to jest za miejsce?
Ej, wy to widzicie? To się coś czołga.
Boże moi drodzy, co to jest za miejsce? Co to jest? Boże, to jest ten klaun! Boże moi drodzy, co to jest za miejsce?
Ej, ale czekaj, czy klaun to nie był Brock?
Stary, nie wiem, ale moi drodzy, napiszcie w komentarzu, to jest jakaś jaskinia, moi drodzy, to jest jakaś wielka, wielka jaskinia, największa, jaką kiedykolwiek widzieliśmy. Co to jest za miejsce, moi drodzy? Zaraz, zaraz, co to jest? To są jakieś drzwi.
Ej, tu jest jakaś tabliczka, chodź tu, szkoła Brawl Stars!
Tu są drzwi, czekaj, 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 stary, to są drzwi. Jakieś, o nie, to są drzwi na kod, zobaczcie, drzwi na kod!
Kolejne!
Tylko godny
Ej, ej, chodź, ej, ej,
Nie!
zdobędzie szyfr?
ej, ej, chodź.
Co, stary? Co, stary, to jest?
Szkoła Brawl Stars.
Szkoła Brawl Stars? Co?
Przecież szkołę Brawl Stars wyburzyli jakieś 5 lat temu.
Zobaczcie! Zobaczcie, to są jakieś groby Penny, Barley. Co to? Dyrektor? Boże, klaun tu jest! Klaun, klaun, klaun.
Ej, ej, ej,
Ej, no ale przecież szkołę
Boże, Jean?
ej.
Brawl Stars?
Co to jest, moi drodzy? O co chodzi z tą szkołą?
Szkoła Brawl Stars wyburzono 5 lat temu.
A, Slender!
No właśnie, wyburzyli ją przecież.
Boże, moi drodzy, Slender, który jest Slender, co on tu robi? Boże, moi drodzy.
Ej, no ale czy ty w ogóle... O co chodzi? Przecież szkoła Brawl Stars wyburzona była 5 lat temu.
Co, ale moi drodzy, o co z tym chodzi? Czemu tutaj są trupy? Czemu są trupy?
Ej, tam są jakieś tabliczki.
Czemu tutaj są trupy, moi drodzy, uczniów szkoły Brawl Stars? O co tutaj chodzi?
Ej, tam są jakieś tabliczki.
Zobaczcie, jakie tabliczki, ale co to, o co tu chodzi?
Chodź. Ale to jest dynamit, nie mogę przejść.
Klaun! Boże, on tu jest cały czas, Boże mój, on tu jest jakiś, ale moi drodzy, czy to jest jakiś szyfr do tych drzwi?
Ej, ale...
Zobaczcie, są jakieś tajemnicze drzwi z szyfrem, ale moi drodzy, tylko godny zdobędzie szyfr, moi drodzy. Jaki tu jest szyfr? Zobaczcie, to jest jakiś szyfr w ogóle.
Ej, ej, chodź, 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 chodź.
Co, stary? Nie, czekaj, zaczekaj chwilę, stary.
Ej, co to jest za dynamit? I... O, przeszedłem!
Jaki dynamit, stary, co to?
Ej, da się przejść.
Poczekaj. Kucni? O, faktycznie, czekaj, stary, poczekaj, co to jest w ogóle?
Chłopaki, ja chyba za dużo na to jestem.
Co to jest? Co? Co tu się pali, stary? To się nie paliło! O co chodzi?
Ej, bo ja nie mogę tu wejść.
O co chodzi? O co chodzi, stary, poczekaj. Poczekaj. A! Klaun! Klaun tu jest! Boże mój drodzy, klaun.
Chłopaki, jak wy tam wchodziliście?
Stary, zostań tu! Zostań tu, już go nie ma. Już go nie ma, dobra, chodźcie, poczekajcie. Tu są jakieś cztery puste tabliczki, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, o co chodzi z tymi czterema tabliczkami? Co one mogą oznaczać, moi drodzy? Raz, dwa, trzy, cztery tabliczki. Czy to może oznaczać, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Skoro tam jest szyfr, są cztery puste tabliczki, to może to jest 0, 0, 0, 0, bo 0 to jest w sumie, moi drodzy, nic.
Ej, ej, pokazać ci coś?
Co, stary? Ty...
Zobaczcie, tu jest jakaś nitka i ona zapala ogień!
Tak. Zobacz. Patrz,
Faktycznie!
Chłopaki, bo ja nadal tu wejść nie mogę.
przebijmy tą... Ej, przebijmy...
Stary.
Ej, chodź. Ej, pokazać coś?
Jak wy tu weszliście?
Chodź, jeszcze.
Co, stary? Faktycznie ta nitka Poczekaj, stary.
Przebijmy tą szybę, przebijmy tą lampę.
To faktycznie, dobra, ale moi drodzy, zobaczmy, moi drodzy, 0, 0, 0, 0, 0, 0.
Mechanizm.
Czy to może naprawdę otwierać ten... Kurcz, to nie otwiera, moi drodzy, to nie otwiera tych drzwi, ale...
Ej, może oni są głupi i 6, 6, 6, 9 znowu. Nie.
6, 6, 6, 6, 6, 9, no dobra, moi drodzy, w każdym razie poczekajcie, tam były cztery tabliczki, to może ona, że to są cztery cyfry są hasłem, bo to jest, moi drodzy, miejsca więcej niż na cztery cyfry, moi drodzy, ale...
Według mnie to jest 4, 4, 4, 4. Proszę bardzo.
Nie, ale nie! Napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, jaki może być do tego szyfr, moi drodzy, jakim szyfrem, jaki może być szyfr do tych drzwi.
Ej, no bo...
W każdym razie, moi drodzy, zobaczcie, tu są jakieś tabliczki, zobaczcie! Tyle postaci było i tyle totemów, ale najlepszy on. Boże, moi drodzy, o co tutaj chodzi? To jest jakaś tabliczka, której nie widzę do końca. Ale, moi drodzy, tam jest jeszcze jakaś kolejna tabliczka.
Tam chyba jest o mnie powiedziane, ale najlepszy on.
Tam jest, moi drodzy, ale kurczę, o co chodzi z tą tabliczką, moi drodzy, bo naprawdę jej nie widać tam, ona jest za głęboko.
Wiesz co? Wiesz co, według mnie to jest wszystko pokazane o mnie. Tyle postaci było i tyle totemów, ale najlepszy on, czyli najlepszy ja.
Dobra, stary, nie, stary, poczekajcie. Boże, stary, dobra, poczekajcie, moi drodzy, zobaczcie. Tylko godny zdobędzie szyfr, moi drodzy, godny, co to oznacza?
Ej!
Dobra, moi drodzy, ale o co tu może chodzić? Zobaczcie, tyle postaci było. Czekaj, ile było? Czekaj, czekaj, ile osób chciało nas zabić, stary? A, Slender! Slender, Boże, moi drodzy.
Slender, Piggy,
Slender? Slender, Slender, Piggy, Granny, Freddy. Czekaj, czekaj, czekaj.
Clown.
Czekaj, czy to jest... Czekajcie, moi drodzy, Slender, Piggy, Granny, Freddy, SpongeBob, Clown. Chyba sześć ich jest, zobaczcie, moi drodzy, sześć.
Cześć!
Cześć?
Ha, Clown! Boże, on tu cały czas jest!
Czy tam
On tu jest...
nie było cioci Joli?
Co? Zostaw, stary, uciekaj z tego ognia! Boże, moi drodzy, sześć postaci, ile było...
Według mnie to było 7. Jakby wiesz, tam było jeszcze...
Czekaj, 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 stary, poczekaj! Poczekaj, stary, ile było totemów? Bo tu jest, moi drodzy, ile totemów było? Ile było totemów, stary? Chyba dwa totemy były, tak? Od Herobrine'a i ten, co was zamienił, stary.
Dwa?
Dwa totemy, ale najlepszy on.
Faktycznie, no.
Kto jest najlepszy?
Ja jestem najlepszy, no oczywiście.
Slender. Poczekajcie, Slender jest jeden, moi drodzy, czyli sześć postaci, dwa totemu, dwa totemy, jeden Slender, 6, 2, 1, ale co? Ta tabliczka...
Ej, ale to jest jeszcze jedna tablica.
O Boże, Freddy tu jest! Boże mój, Freddy, on tu zniknął, ale moi, tam jest jeszcze jedna tabliczka, która jest chyba kluczem tego hasła.
Ej, szczerze już mnie nie dziwi, jak ktoś się pojawia i znika, bo to już jest normalne.
Poczekajcie. Czekaj, stary, tylko godny zdobędzie szyfr, moi drodzy. To oznacza, że tylko godny go zdobędzie, czyli trzeba się poświęcić, moi drodzy, i wejść w ten ogień. Dobra, moi drodzy, ja to zrobię. Uwaga, 3, 2, 1.
Ja to zrobię, nie!
A! A to... I was tak mało? To byłem stary, i was tak mało, stary, i was tak mało. I was tak mało, stary. Czyli czekać, ile nas jest?
To nic nie dało.
Ile nas jest? Nas jest czterech. Ty, ja, El Primo i Brock. 6?
Ale zależy, jak to liczył, czy teraz, czy później.
Czekajcie, 6 postaci, dwa totem, jeden Slender i nas czterech. Czyli zobaczmy, moi drodzy. 6, 2, 1, 4.
To działa! To działa, moi drodzy. Co to jest?
Co to jest?
Co to jest za miejsce, moi drodzy? Zobaczcie, co to jest w ogóle za miejsce. To jest lawa. Poczekajcie, sam pójdę, poczekajcie, uważajcie, uważajcie.
Czekaj, ja to robię!
Nie możemy ryzykować, poczekajcie, stary, poczekaj, stary, poczekaj, stary, poczekaj, stary, poczekaj, stary. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ale co tam może być dalej? To jest kolejna lawa, to jest jakiś labirynt, moi drodzy, czy co to jest? Boże, tylko nie wpadł do tej lawy.
Nie, to nie jest labirynt.
Dobra, słuchajcie, dalej musimy iść dalej, zobaczcie, co tam, to są tabliczki.
Ej, to nie jest labirynt, bo labirynt by było chyba przejść.
Co? Oni tu są! Co? Oni tu byli! Ha, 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 to koniec? Nie ma ucieczki! Boże, moi drodzy, jesteśmy zgubieni!
Ej, ale oni są deklami, przecież możemy wrócić chyba.
Stary, tu nie ma, to koniec, nie ma ucieczki. Boże, moi drodzy, czy to oznacza, że to jest koniec i nie ma naprawdę ucieczki stąd, czyli to wszystko to było jedno wielkie kłamstwo, stąd nie ma ucieczki, co? Czy to może być prawda?
Ej, ale oni są...
Stary, moi drodzy, o co tu chodzi? To koniec, nie ma ucieczki, co my mamy teraz robić?
O to, że oni są faworytami, pokazać ci?
Ale moi drodzy, tutaj miało być, moi drodzy, tutaj miało być, jakaś ucieczka miała to być, jak my stąd uciekniemy? Przecież Blok mówił, że stąd możemy uciec, co? Wszystkie wskazówki prowadziły nas, moi drodzy, do tego miejsca.
Chłopaki, jak tam się trzymacie? Bo ja się boję.
Stary, to jest podpucha, to koniec, moi drodzy, czy to jest koniec, czy my naprawdę umrzemy tutaj, już nie ma stąd
Ej, ale...
Ja mam iść do was?
nadziei.
Mam iść czy
Ej,
Co, stary?
nie?
nie!
Nie, czekaj, poczekaj, poczekaj, stary, tam jest napisane, to koniec, nie ma stąd ucieczki, stary.
Ej, co to jest za totem Slendera?
Boże, stary! Co mówiłeś, stary?
Ej, co to jest za totem Slendera? A, w sumie nie ma.
Totem Slendera? Ale to nie jest chyba, to jest totem Slendera?
No nie, to pewnie zabawkowy na ozdobę.
No.
Dobra, ale słuchajcie, nie, to jest niemożliwe, moi drodzy, to jest niemożliwe. Mieliśmy jakiegoś typa, moi drodzy, ktoś przez cały czas dawał nam jakieś wskazówki, moi drodzy. Ktoś nam pomagał, wyraźnie nam pomagał, a teraz nie ma przejścia, moi drodzy. Co to może oznaczać, że to jest naprawdę podczas, czy naprawdę to jest nasz koniec? Nie, moi drodzy, to jest niemożliwe, żeby to był nasz koniec. Przeanalizujmy jeszcze raz wszystkie fakty, moi drodzy. Tutaj, moi drodzy, mamy groby osób ze szkoły Brawl Stars. Mamy tutaj grób Penny, Barleya, dyrektora Gina, raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, ile ich jest? Ile ich jest?
Jak czterech nas, stary, zobacz, tutaj do tego jeszcze, moi drodzy, tu jest jakieś więzienie, stary, tu jest jakieś więzienie i cela.
Czekajcie, wiecie co?
Tu jest jakieś więzienie, stary.
Jest tu gdzieś biblioteka? Jest tu gdzieś biblioteka, bo pewnie w książce jest tajne przejście, jak jest w każdych filmach, bajkach, wszędzie.
Nie, stary. Tajne, nie no, stary, to nie jest...
Ej, ale powiedzieć ci coś? Ej, w sumie też szkielet może być... Może prawdziwego człowieka, który był Slenderem.
Ale to może być ktoś, kto tutaj... Tak, nie, stary, ten szkielet może być kogoś, kto też kiedyś tutaj został porwany i próbował uciec i on dobrze wie, że stąd nie ma ucieczki. Moi drodzy, to nie jest film jakiś Skarb Narodów z Nicolasem Cage'em, gdzie zawsze jest jakieś tajne przejście, moi drodzy, to chyba nie jest, ale zaraz, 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 zaraz. Zobaczcie, moi drodzy, to jest jakiś totem Slendera w ogóle. Zobaczcie, to jest totem Slendera.
Ale to jest pewnie dla ozdoby, no chłopaki, no przecież.
Dla ozdoby, zobaczmy. Dobra, moi drodzy, z takimi totemami czasem coś naprawdę może być, więc... Co to jest? Co to jest, moi drodzy?
To jest.
O co z tym chodzi?
Szczerze, ja myślałem, że to nie jest totem.
Co to? Stary, zobacz, Sandy, El Primo, Brock i Leon. Stary, odsuńcie się, odsuńcie się, nic nie może wyglądać podejrzanie. Niech on myśli, że my dalej tu jesteśmy. Moi drodzy, to jest jakieś tajne przejście, zobaczcie. To są groby nasze, stary. Ej, słuchajcie, stary, ale w
No ale
Ej, no,
ogóle to
czemu? No
a normalnie
wygląda jak
ale przecież
pojęcie zna.
portal.
zobaczcie mój grób. Wy macie taki ładny, a mój jest taki brzydki.
Stary.
No czemu?
Stary, ogarnij się, to jest jakiś portal chyba. Czy to jest portal, moi drodzy? Napiszcie w komentarzu, czy mamy wejść do tego portalu. O co tutaj chodzi w ogóle? To jest jakiś portal, stary.
Ja myślę, że nie, bo to może być pułapka.
Dobra, słuchajcie, wchodzimy do tego portalu na 3.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Włożę tak...
3.
Czekajcie, włożę tylko palca, jak mnie coś ugryzie, to znaczy, że jest okej.
Dobra.
Czekajcie.
Czekaj.
Wow, ej, tam jest w miarę normalnie.
Co, stary? Dobra, wchodzimy na 3, 3, 2, 1. Co, gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Boże mój, gdzie my jesteśmy? Co? Co to jest? Tu, stary, halo! Ej, ej, panowie, panowie, panowie. Dobra, my nie spadamy, słuchajcie. Ej, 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 dobra, już, panowie, co się z wami stało? Słuchajcie.
A my spadamy, okej.
Co to jest za portal? Moi drodzy, jesteśmy przy łodzi? To jest koniec lasu!
El Primo, wstawaj, ej!
Stary, to jest koniec lasu!
Darmowe naleśniki!
Stary, chodź tutaj, chodź tu, stary. Chodź, stary, koniec lasu!
Darmowe cukierki!
Tu jest jakaś wielka łódź, moi drodzy, to jest koniec lasu! Chodźcie szybko do tej łodzi, moi drodzy, uciekamy stąd! Uciekamy stąd! Uciekamy stąd, moi drodzy, uciekamy! Chodźcie szybko do tej łodzi, moi drodzy! Chodźcie szybko!
Płynę!
Płynie, moi drodzy, gdzie my jesteśmy? Czy naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, to była ucieczka, moi drodzy, to jest koniec lasu! To jest koniec lasu, odpływamy stąd, chodźcie, chłopaki! Chłopaki!
Ja zawsze chciałem zostać marynarzem!
Chodźcie szybko! Odpływamy stąd, chodźcie do kajuty, moi drodzy, odpływamy stąd! Boże, moi drodzy, uciekliśmy szybko!
Ja was poprowadzę!
El Primo, El Primo, w górę, w górę!
Papuga!
Zwijajcie szoty, zwijajcie szoty, płyniemy, odpływamy, żagle postaw!
Zwijamy żagle, uwaga!
Postaw żagle! Boże, moi drodzy, to jest naprawdę koniec.
I płyniemy!
Uciekamy, moi drodzy, z tego, moi drodzy, z tego przeklętego lasu Slendera. A więc, moi drodzy, udało nam się, uciekamy z tego, moi drodzy, przerażającego lasu Slendera.
Idziemy!
W każdym razie, moi drodzy, w kolejnym odcinku zobaczcie, jak nasze losy się dalej potoczą, moi drodzy, w kolejnym odcinku, prawdopodobnie pojutrze albo po pojutrze, moi drodzy.
Wow!
Zobaczcie, gdzie my dopłyniemy, moi drodzy, tą łodzią, o ile gdziekolwiek tą łodzią, moi drodzy, dopłyniemy. W każdym razie, moi drodzy, w kolejnym odcinku zobaczycie, moi drodzy, co się dalej stanie, moi drodzy, jak tą łodzią będziemy płynąć. W każdym razie pamiętajcie koniecznie, aby wbić, moi drodzy, na kolejny odcinek, moi drodzy. W każdym razie zostawcie, moi drodzy, łapkę w górę i subskrypcję, napiszcie, moi drodzy, czy lubicie serię Minecraft Slender. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, żegnajcie, pa pa.
Do zobaczenia, moi drodzy.
Chłopaki! Ruszyło! Płyniemy!